Przed setkami lat, gdy Ameryk cud poznał cały przeogromny świat, do odległych ziem przez odmęty wód wiódł żeglarzy pełen marzeń szlak. Płynęli do nieznanych ziem, wolności wciąż śnili sen przez ocean łez na świata kres. Mocą dzielnych serc szli w obcą dal, niosąc wiarę w pełne szczęścia dni. Magia nowych miejsc tuliła żal, dom rodzinny lśnił za morzem mgły. Szumiała i nadziei pieśń zdobywców, roznosząc wieść, a wolności wiatr niósł nowy ład.
Były sobie Ameryki.
Przed setkami lat, gdy Ameryk lud nowych braci witał u swych wrót, nie przypuszczał nikt, że to chwila ta wielkim nacjom prapoczątek da. I idą tu z najdalszych dróg, niestraszny jest wyzwania trud, wiedzie ich przez świat nadziei szlak. Tu budować chcą ten dom ze snu.
Pionierzy.
Stany Zjednoczone zdobyły niepodległość i pod koniec osiemnastego wieku ich populacja wynosiła pięć milionów. Pięć miast zasługiwało na miano metropolii. Filadelfia miała czterdzieści sześć tysięcy mieszkańców, Nowy Jork trzydzieści trzy tysiące, a Baltimore, Boston i Charleston po kilka tysięcy. Miasta te ogromnie się rozrosły, a to dzięki ludziom, którzy kochali otwarte przestrzenie. Jednym z nich był Daniel Boone. Od dziecka wiedział, co lubi robić najbardziej.
Danielu, masz już dwanaście lat, a chcesz tylko biegać po lasach. Nie umiesz pisać. Bóg wie, co z ciebie wyrośnie. Idź pobiegać do lasu, nic tu po tobie.
I tak Daniel Boone dorastał w lesie, ucząc się od Indian i obserwując cuda przyrody.
Ach, ojcze, ojcze! Spójrz, co dzisiaj upolowałem.
Niewiele potrafisz, Danielu, ale przyznam, że dobrze polujesz. Czekaj, mam coś dla ciebie.
O! Dziękuję, ojcze, jest piękny, będę prawdziwym myśliwym.
Wspaniałe, naprawdę piękne. A.
Ehej! <laughs>
Witaj, biały bracie.
Jak się masz, przyjacielu?
Widzę, że teraz masz dwa sztucery.
Tak, rzeczywiście. Ten jest dla ciebie.
A, a. Trach!
<laughs> Dobrze, a teraz chodźmy zapolować, dobrze?
Mhm.
Może akurat trafi nam się jakieś małe zwierzę?
A, albo jakieś duże zwierzę. Patrz, czarny niedźwiedź. Król naszej puszczy. O. E, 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 a, e, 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 o, a, o, o.
To doprawdy doskonała okazja, ser. Nie pożałuje pan. dwieście sześćdziesiąt hektarów dobrej karolińskiej ziemi i to wszystko za śmieszną sumę piętnastu funtów. Ja chyba oszalałem, łaskawy panie.
Możemy się tu osiedlić, Rebeko.
Z tobą, najdroższy, zamieszkałabym wszędzie.
Tak więc Daniel Boone zbudował dom rodzinny i założył piękną farmę. Jednak zew nieodkrytych terenów był wciąż nieodparty.
Danielu!
Najdroższa. Żniwa zakończone, a zwierzęta w zagrodzie. Wszystko uporządkowane. Chcę iść i odkryć ziemię na zachodzie. Wrócę niebawem, nie martw się. Rebeko! Rebeko! Rebeko, czy to znaczy, że my...
Ależ tak, to chłopiec ma na imię Izrael.
O! Cóż, żniwa już zakończone. Chcę znów wyruszyć na długie łowy.
Tak, mój drogi, wiem, ale błagam, uważaj na siebie. Bywaj.
Bywaj! Jak wspaniale! Czy to jest...
Nie, to jest dziewczynka, mężu. Ma na imię Sara.
O! <laughs> Słuchaj, Rebeko, żniwa...
Wiem, koniec żniw. Zwierzęta są w zagrodzie, a ty chcesz iść na kolejną wyprawę.
O! A! <laughs> To będą już ostatnie długie łowy, lecz trzeba spłacić długi, więc przyniosę wiele skór. A tym razem nie idę sam. Dobra, rozdzielmy się!
Bizony to nasi bracia, biali ludzie. Polujemy tyle, ile trzeba, by zdobyć mięso i skóry. Zabiliście ich więcej niż trzeba.
A gdy polujemy, zabijamy, bo tak nam się podoba.
A skóry sprzedajemy, są niczyje.
Należą do wszystkich i trzeba je szanować.
Pokażę ci, jak szanuję bizony.
Biały człowiek musi zrozumieć, mordowanie zwierząt jest bardzo złe. Zwierzęta należą do wszystkich ludzi, tak jak niebo i chmury i wiatr na prerii.
Hmm. Słyszałeś? Czerwonoskóry chce pouczyć mnie. Dzikus.
No, <laughs> Dobry strzał! Ej, gdzie jest ten stary? Dokąd polazł?
Zabiłem więcej zwierząt. Chcę więcej pieniędzy.
E, kolega dobrze gada. Zabiliśmy więcej niż wy. Należy nam się więcej forsy.
Nie, nie zgadzam się. Jesteśmy grupą myśliwych i podzielimy się równo.
Nie, zabiliśmy więcej i chcemy więcej forsy. A wiesz?
E, tak, dobrze gada.
Przecież szaunisi są naszymi przyjaciółmi. Powiedz, dlaczego to robicie, wodzu?
Ten człowiek zabił mojego syna, strzelił mu w plecy. Wy zabijacie zbyt wiele zwierząt, to zbrodnia. Jesteś przyjacielem, weź swoje skóry, ale jego zdobycze zatrzymamy.
Daniel Boone i inni pionierzy odkrywali wiele nowych terytoriów, a Stany Zjednoczone się rozrastały. Założono nową stolicę kraju, Waszyngton, a w tym samym roku do Unii dołączył Vermont, następnie Kentucky, Tennessee. Lecz Stany nie mogły się rozrastać bez końca, bo istniała przeszkoda. Luizjana, która należała do Francji. Prezydentem był wtedy Thomas Jefferson, który chciał kupić Nowy Orlean.
Taleyrandzie, spróbujmy sprzedać tym Amerykanom nie tylko Nowy Orlean, ale całe terytorium Luizjany. Czemu nie? Bo w końcu co nam po tak odległych ziemiach?
Proszę bardzo, panowie, cała Luizjana za dwadzieścia milionów dolarów.
Co? Każecie zapłacić dwadzieścia milionów dolarów? Nie mamy
dostatecznych uprawnień. Kazano nam zakupić Nowy Orlean za dwa miliony dolarów, trzy powiedzmy.
dziewiętnaście milionów i ani centa mniej.
O wiele za dużo, damy cztery.
osiemnaście milionów.
Za dużo, pięć milionów.
Zatem siedemnaście.
Nie, sześć milionów.
szesnaście milionów dolarów, ostatnie słowo.
Nie, siedem.
piętnaście.
Osiem.
czternaście.
Dziewięć.
trzynaście.
Doskonale, dziesięć.
dwanaście to ostatnie słowo.
jedenaście i to koniec.
To dobra propozycja.
Sprzedane! Luizjana została kupiona za jedenaście milionów dolarów. I to była okazja. Wychodzi dziesięć centów za hektar. To cena pudełka zapałek.
Faktycznie okazja.
Amerykanie ubili doskonały interes. Terytorium Stanów powiększyło się dwukrotnie. Populacja rosła, bo codziennie przybywali nowi imigranci. Kraj rozszerzał się na zachód, ciągle na zachód. Oto nowi członkowie Unii. Ohio, Louisiana oczywiście, Indiana, Mississippi, Illinois, Alabama, Maine, Missouri. Czyli razem dwadzieścia cztery. Tyle stanów tworzyło U S A. Nie były one takie same. Istniały między nimi różnice.
Na czym one polegały?
Cóż, po pierwsze tylko w połowie stanów ludzie byli wolni. W drugiej połowie nadal panowało niewolnictwo.
No szybciej, szybciej! Prawie śpicie, nieroby darmozjady. Do roboty! Jeśli któryś nie zbierze dwóch koszy, to wieczorem dostanie baty.
Lubię ich batorzyć.
Ech, twój syn próbował uciec, dostanie nauczkę.
Nie, nie bijcie go, to dziecko! Nie zna jeszcze życia!
Dziecko musi się szybko uczyć. <laughs>
Nie będzie już biegał.
Był jeszcze jeden poważny problem.
Trzeba coś zrobić z tymi Indianami. Chirokezów mieszkających w Georgii wyślemy na zachód, za rzekę Mississippi. Podpiszemy z nimi traktat. Będą mieli swój rezerwat i święty spokój.
Hmm.
Co? Czarny Sokół i jego plemię opuściło swój wielki rezerwat?
Plemię nie miało się tam czym żywić, panie prezydencie.
Wyślijcie tam kilka oddziałów i każcie im wrócić. Nie chcę widzieć Indian na wschód od Mississippi. A Shawnisi?
Migrują, panie prezydencie, migrują.
Z Indianami podpisano trzysta pięćdziesiąt traktatów, lecz Amerykanie nie przestrzegali niemal żadnego z nich. Setki tysięcy rdzennych Amerykanów straciło życie w wymuszonych migracjach na zachód. Arkansas weszło do Unii, a dzięki poszerzeniu poza Luizjanę Stany Zjednoczone wkroczyły na terytorium meksykańskie, gdzie sytuacja szybko się zmieniała.
Kto to jest?
To pewnie nowy gubernator, bo stary odchodzi.
Ech. Senior, niewolnictwo jest w Meksyku zakazane. Senior, musi pan wypuścić tych ludzi.
Mam pozwolenie na polowanie w Meksyku na podstawie ustaw z Ameryki.
Nasz prezydent, generał Santana, nie będzie zadowolony. Zdenerwuje się.
Wzywał mnie pan, generale Santa Anna?
To jest skandal, co się dzieje w Teksasie. Nie pozwalam. W każdym meldunku to samo. Amerykanos rządzą się jak u siebie. Generale Kos, weźcie oddział i zróbcie porządek na terytorium Teksasu.
Tak jest, generale, e, prezydente.
San Antonio.
Ci Amerykanos tam mieszkają. Niewielu ich, mamy szczęście. Zrobimy najazd i rozniesiemy ich.
Nazywam się Burleson i tylko ja tutaj dowodzę. Możecie sobie wrócić do domu pod warunkiem, że nie będziecie się szarpać. No już, daj słowo.
Daję słowo honoru.
Ty żałosny żołdaku obiboku, karamba, ty ośli łbie! Pokażę tym gringo, z kim jestem. Nie będą obrażać prezydenta generała Santa Anny, prawda?
Tak, generale! Pułkowniku Travis, pułkowniku Bowie! Meksykańskie wojsko nadjeżdża, są ich tysiące!
Pułkowniku, proszę powiedzieć, ilu ludzi dokładnie mamy?
Powiem, panie Crockett, jakichś dwustu.
Jesteśmy na rozkaz, pułkowniku Travis.
Dziękuję, pułkowniku Bowie. Wywieźcie kobiety i dzieci.
Poddajcie się, nie macie szans! Nas jest pięć tysięcy, a was jest dwustu! Poddajcie się, zachowacie życie i wrócicie na północ!
Odmawiamy! Jeśli chcesz Fortu Alamo, to spróbuj go wziąć!
Doskonale! Strzelcy, gotowi? Fuego!
Na nich!
Teksańczycy trzymali się przez dwa tygodnie. Pod Alamo straciło życie półtora tysiąca Meksykanów. Niemal wszyscy obrońcy fortu zginęli. Kilka lat później Stany Zjednoczone wypowiedziały Meksykowi wojnę. Idąc w ślady Corteza, generał Scott podbił Meksyk, a Stany Zjednoczone pozyskały Teksas, Nowy Meksyk i Kalifornię. Nowy Meksyk, Utah i Kalifornia weszły do Unii. Jeden region pozostał niezbadany, terytorium Oregonu, ale i tam pojawili się pionierzy.
Saint Louis nad Mississippi. Wszyscy wysiadać, wysiadamy.
Przepraszam pana, którędy na szlak oregoński?
O, i ty też, co? Ta, trzeba iść w górę rzeki Missouri, dwieście pięćdziesiąt mil w górę aż do miasta Independence. To tam zaczyna się szlak. Potem jeszcze jakieś dwa tysiące mil drogi. Powodzenia, przyda się!
Independence. Saloon. Sklep.
Szukam stolarza, który ma też rękę do zwierząt. Musi umieć gotować i rąbać drewno. Jutro ruszamy na szlak.
Ja pójdę! Ja z panem pójdę. Nie wiem, czy jestem taki dobry w gotowaniu, ale mam siłę i chętnie się uczę.
Nie, ja, ja z panem pójdę. Jestem świetnym kucharzem. Umiem dobrze strzelać, a jak? Może trzeba Indiańca ustrzelić albo wrednego sąsiada? <laughs>
Jeśli mamy ruszyć na zachód i odkrywać nowe ziemie, musimy mieć pokój w sercach. Nie mam zamiaru zabijać Indian, a tym bardziej moich sąsiadów. Podoba mi się twoja szczerość. Jak ci na imię?
Peter, więc idę z panem?
Idziesz, Peter, idziesz. Przy okazji ja nazywam się Williams. Chodź, pokażę ci wozy.
Przyjaciele, kto głosuje, żebym był szefem taboru? Mam talent przywódcy, a mój pomagier wprost doskonale strzela.
Głosujemy na Williamsa! Williams!
Wozy na zachód! Na zachód! Ho! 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 Góry skaliste. O.
A, dziękuję. Ho!
Pchaj, Peter, pchaj!
Idzie śnieżyca. Schowajcie się, bo możecie zamarznąć.
Gdyby cię wybrali na szefa taboru, to byśmy...
Mogłeś namówić ludzi do głosowania.
Niby jak mogłem?
Mogłeś im coś zaproponować.
Dostaniemy kubek kawy?
Takiej z cukrem.
I może jeszcze kromkę chleba?
Z kawałkiem bekonu.
Czemu nie macie zapasów ani żadnych narzędzi? Bezmyślność!
Nie, nie potrzeba nam narzędzi do pracy. Handlujemy nieruchomościami.
A czym dokładnie handlujecie?
To nowa sprawa, zupełna nowość.
Handlujemy nieruchomościami, rozumiecie? Ludzie chcą kupować ziemię.
A my sprzedajemy. <laughs>
Tak, a potem kupujemy więcej.
I sprzedajemy, kupujemy, sprzedajemy, kup, sprzedaj, kup, sprzedaj.
Cóż, mamy świnie, robimy szynkę i bekon. Mamy pola i zboża, więc pieczemy chleb. To, co wy robicie, nie wygląda na przydatną pracę. Zwłaszcza, że ziemia jest tutaj darmowa.
A.
Dalej łapią, no już! Szybciej!
Jeden z waszych ludzi zabił wojownika bez powodu. Przyprowadź go tu, a odejdziemy.
Nie mogę go oddać w wasze ręce. Osądzimy go. Damy wam koce, toporki i konia.
Biały człowiek nie kupi życia wojownika. Skoro odmawiasz, to będzie wojna!
Wybudujemy dom tutaj, na tym wzniesieniu. Na polu zasadzimy owies i kukurydzę. A tam będzie piękne pastwisko u stóp wzniesienia. Właśnie tam. Potem postawimy dom dla was. Miejsca na pewno nie zabraknie. Bierzmy się do pracy!
Oregońscy pionierzy znajdowali się dwa tysiące mil od tego, co oni nazwaliby cywilizacją. Życie było trudne i niebezpieczne. A jednak farmy i wioski w przyszłości rozrosły się w miasta. W osiemnastym wieku szlak oregoński przemierzyło trzy tysiące pięćset pionierów. Mormoni poszli nad Wielkie Jezioro Słone. Inni poszli aż do Kalifornii. Aż kiedyś w Sacramento w Kalifornii.
E, e, złoto! Złoto, złoto! <laughs> Złoto! Jestem bogaty!
Wersja polska na zlecenie wydawcy Hipokampus S D I Media Polska. Reżyseria Artur Tyszkiewicz. Dialogi Kamila Klimas-Przybysz. Konsultacja doktor Marek Szopski. Wystąpili Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Wojciech Paszkowski, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Joanna Budniok-Feliks i inni. Tekst piosenki Wiesława Sujkowska. Śpiewa Monika Wierzbicka.